Nazywam się Ewa Cichy i jestem magistrem fizjoterapii. Na co dzień pracuję z pacjentami, pomagając im wrócić do sprawności fizycznej poprzez rehabilitację. W firmie Pro-Wellness przeprowadzam konsultacje z zakresu masażu i fizjoterapii. W tym filmie poruszę temat zwiększonego napięcia mięśniowego i opowiem o tym, jak sobie z nim radzić. Zacznijmy od tego, czym w ogóle jest zwiększone napięcie mięśniowe. Stres, zmęczenie, przytłaczające obowiązki, przetrenowanie, przewlekłe bóle to tylko niektóre z wielu czynników, które mogą powodować stan zwiększonego napięcia mięśniowego. Pewnie nieraz czułeś się wyczerpany. Takie sytuacje doprowadzają nasze inteligentne mięśnie do momentu, w którym muszą wytworzyć obronne napięcie. Dzieje się tak, dlatego że czują, że jesteśmy osłabieni i chcą uchronić nas przed kontuzją. Takie napięcia mogą gromadzić się w różnych partiach naszego ciała. Na przykład u osób zestresowanych bardzo często jest to obręcz barkowa i szyja. Nasuwa się pytanie, czy powinniśmy walczyć z takim napięciem mięśniowym. Otóż tak, bo należy pamiętać, że patologicznie napięty mięsień wcale nie równa się silnemu mięśniowi. Takie wzmożone napięcie nie jest naturalnym, zdrowym napięciem, które powstaje w wyniku procesu treningowego i należy je zniwelować, ponieważ jeśli tego nie zrobimy, to może to ciągnąć za sobą kolejne konsekwencje, na przykład ograniczenie ruchomości stawów. Jak sobie radzić z takimi napięciami? Najlepszym sposobem jest odprężający, rozluźniający masaż, co ważne, skupiony nie tylko na obszarze bólu. Dlaczego? Dlatego, że kiedy jakieś mięśnie nas bolą lub po prostu są osłabione, to zawsze ich funkcję musi przejąć inny mięsień lub grupa mięśniowa, a to prowadzi do kolejnych przeciążeń. To tak jak w sytuacji, kiedy jesteśmy po operacji na przykład prawej nogi i wtedy lewa noga jest w użytku i prowadzi to do kolejnych przeciążeń właśnie. Ważne jest, żeby w terapii zawrzeć też psychiczną regenerację, czyli po prostu odpoczynek. Wracając do masażu, myślę, że optymalną opcją będzie domowy relaks w fotelu Pro-Wellness. A już za chwilkę sprawdzimy, jakie techniki najlepiej zastosować przy opisanych dolegliwościach. Na początku wybiorę wałkowanie, podczas którego rolki fotela będą przesuwać się wzdłuż mojego kręgosłupa w górę i w dół. Wałkowanie jest techniką, która delikatnie rozluźni mięśnie i wprowadzi nas w stan odprężenia, umożliwiając chwilowe odcięcie się od obowiązków i problemów. Masaż rozpocznę od ustawienia wygodnej pozycji Zero Gravity, która umożliwi mi wstępne rozluźnienie się. Dodatkowo lubię włączać opcję rolek na stopy, gdyż masaż stóp świetnie łagodzi stres. Aby pomóc rozgrzać mięśnie na plecach, włączam również opcję podgrzewania.
Kolejna wybrana przeze mnie technika, czyli ugniatanie, skupi się na najbardziej napiętych okolicach mojego ciała i zwolni mięśnie z obowiązku ciągłego napięcia. Czuję, jak fotel wykonuje uciski, a pod ich wpływem napięcie moich mięśni się niweluje. Na koniec wybiorę masaż uciskowy całego ciała poduszkami powietrznymi. Jest to bardzo spokojna technika, która pozwoli nam się wyciszyć. Taki masaż zapewni nam ogólną poprawę samopoczucia. Świetnym rozwiązaniem będzie także wybranie jednego z programów automatycznych. Ja wybiorę program Regeneracja, który wykona specjalnie dopasowany masaż relaksująco-odprężający całego ciała. Masaż w fotelu może zdziałać cuda u osób ze zwiększonym napięciem mięśniowym, o czym sama się przed chwilą przekonałam. Polecam go każdemu, kto czuje się zmęczony tym, że jego mięśnie są w ciągłej pracy. W tym filmiku to już wszystko. Zapraszamy na kolejne.